Dzień dobry wszystkim. A dzisiaj zobaczcie taki mały boksik, który założyłem drugiego czerwca. A dopisek tylko suche. Do tych dżdżownic dokładałem tylko suchą karmę. I chciałem dzisiaj tak z wami na bieżąco zobaczyć, co się tutaj dzieje. I pierwszy element to, no, wyglądają fajnie dżdżownice. Rozmiar no średni, bardzo dużo jeszcze bez obrączek. Jak widzicie, na całym tym boksie e, są koprolity. To mamy czysty koprolit, bo tutaj nic więcej się znaleźć nie mogło. Czyli to wszystko, co one zjadły, przetworzyły nam tutaj na i pokazały, że zostawiają, bo tu są takie ślady ewidentne. Powiem Wam, że jeszcze chciałem się zastanowić nad jednym, bo to jak gdyby jest najważniejszy element. Posłużę się może tutaj pojemnikiem. Będę tak powoli przerzucał. Bo wiecie, że najfajniejszym potwierdzeniem, że dżdżownice mają się dobrze, to są kokony. O, mam, tu mam jeden. W takiej koprolitowej można przeoczyć, bo, no bo ona jest taka bardzo i dosyć kleista. No, tu wiecie, jeden wiosny nie czyni. Też tak uważam, ale są kolejne. Nie wiem, czy widzicie. O, jest następny. Hmm.
I bardzo malutkie dżdżowniczki, czyli takie, które się niedawno urodziły. No, trudno mi znaleźć tak e, większą ilość. Wiecie, że te filmy są zawsze na bieżąco, więc... E, no dobra, przyjmiemy, że jest im tu dobrze, bo e, wprawdzie to rodzina, która uwielbia od samego początku. No widzicie? Wam pokażę, na co czasami zwracam uwagę. Jeżeli będziecie cokolwiek robić z dżdżownicami, musicie do samego końca zerknąć. Taka malucha. Widzicie ją? Taka malucha by mi tutaj została, bo już chciałem odłożyć. Czyli małe, całkiem małe są. Jest. Ale kokoniki znaleźliśmy dwa. Ok. Tu chyba mi coś jeszcze spadło. Najpierw miałem ochotę je przesiać, ale nie będę je więcej drażnił, bo to w pewien sposób traktujemy jako zabawę, czyli taką rzecz, która nie ma większego celu, oprócz tego, że dołożę im kolejną porcję suchych produktów. Tutaj mam dużo tym razem takich elementów jak skorupki z jajek. I powiem Wam, co tym razem zmieliłem. Musli z owocami. Zobaczymy, co to da. I na koniec dam jeszcze, że to jest suche. Ta struktura, jak widzieliście, nie wiem, czy to było widać, ale nie była sucha, ona była wilgotna, więc ten element wilgoci tutaj został zabezpieczony, więc tak. No i co? I pozostało mi jeszcze. No w takim razie e, nie przygotowałem sobie kartonu. O, momencik, zrobię tu na szybko, bo Ten karton, który był tutaj poprzednio, to jak widzieliście, on zniknął. Czyli też został przez nie skonsumowany. Robię przykrywkę, bo wiecie, lepiej pracują w takich warunkach ciemnych. Czyli zerknęliśmy po e, ponad dwóch miesiącach. Ja jeszcze to zostawię w tej wersji i zobaczymy tutaj, no pewnie jeszcze mm, na koniec wakacji. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia, do usłyszenia.